Siemaneczko. <laughs> Witajcie. Słuchajcie, sorki, dzisiaj miał wlecieć film z mojej ostatniej wyprawy do Norwegii, ale niestety na to musicie poczekać. Jestem aktualnie na targach wędkarskich RYBOMANIA w Poznaniu. Przyjechałem tutaj głównie w jednym celu i zaraz wam pokażę, o co chodzi. Przejdziemy się na stoisko Lowrance'a i tam wam coś pokażę. Zobaczycie sobie, o co tu chodzi. O,
Buongiorno! Uszanowanko.
jest tutaj nasz gość.
Hello, właśnie kawa.
<laughs> Saturek, co tam, kawka.
Fajnie, no byłem teraz w Lowrensie, byłem w JMC. Byłem u Maćka Żejmy nową łódkę, ma taką jak mam, człowieku.
No ja zaraz też się tutaj przejdę i
Rzeczy jest, rzeczuni. U Stepanowo zarąbiste ciuchy, gumy. Do Libry, o Libra się wystawiła, bo na paszoki coś można znaleźć. Full, tak jest.
Ja się też zaraz się przejdę, pooglądam, ale idę pokazać im to, po co tu przyjechałem, czyli
Sztyce, a wszyscy są nią zachwyceni.
no, jest to produkt, który już jakiś czas wdrażam i produkuję. Mam już aktualnie ostateczną
Ale perfekcyjnie zrobione już jest.
formę.
Tip top.
Także no co będę gadał? Chodź pokażemy, chodź pokażemy.
Pokaż, chodź idę z tobą. Idę z Grzesiem, miałem iść na kawę.
<laughs> Jesteśmy na stanowisku Lowrance'a przed łodzią Damiana Dody.
Chodź, zobaczycie co ma Grzesiek. Damian widzi co robisz.
Jest i właściciel tej łodzi. <laughs> Damian i ogólnie LOWRANCE zezwolił mi, dzięki Satiemu troszeczkę.
No Damian, ty stawiasz Damianowi, wiesz, a wiesz, on mało nie pije, żebyś był świadomy.
Tak.
No nawet nie wie ile to kosztuje.
Mam możliwość zaprezentowania wam mojej sztycy.
Wydzierżawienie 5 cm relingu.
Tak, wydzierżawił mi reling. Co?
Daj, proszę Grzesiu, rządź.
Trzymasz?
Pełnij honory.
A więc tak. <laughs> Mój produkt nowy. W pełni już dopracowany. Pokaż tutaj może.
Zobaczcie, jakie piękne.
Dostał nowe logo, tu musisz pokazać.
Zobaczcie. Nic.
Zawiesiłem ulotki, także ktoś może sobie podejść. No i dzięki temu możecie sobie też sprawdzić, jak to działa. Generalnie więcej o tej sztycy będę niedługo nagrywał. Opowiem wam tam szczegółowo, a tutaj po prostu zapraszam na stanowisko Lowrance'a do łodzi Damiana Dody.
O, Damian tam.
Damian jest tam.
Także zapraszam. Możecie sobie przyjść, dotknąć, zobaczyć, jak to pracuje. No i co, zebrać ulotkę i dzwońcie!
I dzwonić! Dzwońcie, dzwońcie, bo w dobrych pieniądzach to jest, kochani, pieniądze niedobre. Grześ to ceni za tyle, za ile powinien cenić i nie jest drogie.
<laughs> Tak. Jeszcze raz. Zobaczcie sobie.
Jak chcecie numer telefonu, proszę.
Tak, jest około 40 ulotek, więcej nie zdążyłem. Sztyca wygląda tak.
No i oczywiście AngryFish.
Dokładnie. Sztyce są przystosowane do przetworników przeróżnych.
A ja już mam, ja już mam.
<laughs> Do różnych przetworników, także cóż, ja idę się rozejrzeć, co tu jeszcze mają, bo jestem pierwszy raz na targach.
A ja idę na kawkę w końcu. Grzesiu, chodź, ciesz się tym widokiem.
A wy po prostu... Tak, ja lecę.
Do zobaczyska, a ja nie przeszkadzam.
Nie przedłużam, trzymajcie się i zapraszam na stanowisko LOWRANCE'a.